Zaczynam od przygotowania marynaty. Obieram mniej więcej 2-centymetrowy kawałek imbiru i ścieram go na tarce o drobnych oczkach. Bardzo drobno siekam lub miażdżę na przykład w moździerzu lub, tak jak w moim przypadku, korzystam z praski do przeciskania czosnku. Dodaję go do miski wraz z jednym ząbkiem czosnku, który także drobno siekam lub przeciskam przez praskę. Pachnie wspaniale. Teraz niepełna łyżeczka soli i tę sól rozcieram razem z czosnkiem i imbirem. Super. Teraz świeżo wyciśnięty sok z połowy cytryny. Trzeba uważać, żeby nie wpadły pestki. Jakaś 1/3 łyżeczki czarnego pieprzu. Trzeba uważać i dodać tego pieprzu pod swój smak. Imbir już jest trochę ostry, więc on także zaostrzy tę marynatę. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu, jest bardzo intensywny i bardzo przyjemny. No i o to właśnie chodzi. Na koniec oliwa. Jeśli nie lubicie intensywnego smaku oliwy z oliwek, to spokojnie można zrobić mieszankę oliwa z oliwek i olej roślinny lub po prostu sam olej roślinny. Jakieś 3-4 łyżki stołowe i będzie w porządku. I na koniec 2-3 łyżki stołowe białej wódki. W dzisiejszej wersji daję samą wódkę, ale można ją podmienić na ocet ryżowy lub ocet balsamiczny jasny lub ewentualnie zrobić mieszankę, czyli na przykład 2 łyżki wódki i łyżka octu ryżowego lub balsamicznego. W każdej z tych wersji ta marynata także się sprawdza, sprawdzone. I na koniec coś słodkiego. To mogą być cukier lub miód. Jeśli miód, to daję jakąś jedną, dwie łyżki płynnego miodu lub tak jak w dzisiejszej wersji cukier. Ja biorę cukier trzcinowy i daję 3 łyżeczki. On się podczas pieczenia bardzo fajnie skarmelizuje. Dokładnie mieszam i zostawiam do czasu, żeby cukier się rozpuścił w marynacie, a sama szykuję mięso.
Do przygotowania tych szaszłyków wykorzystam filet drobiowy. Mam tutaj jakieś 800 gramów filetu drobiowego z indyka. Nie wiem, czy wykorzystam cały, pewnie tak. Mięso kroję teraz w takie dość cienkie kotlety, a następnie te kotlety pokroję w paski. Chodzi o to, żeby uzyskać w miarę płaskie, dość długie, drobiowe paski. I chodzi mniej więcej o taki efekt, sposób krojenia, oczywiście dowolny, ale im dłuższe, tym lepsze, dlatego że będzie potem mniej nadziewania na patyczki. Indyk pokrojony w paski, przekładam go teraz do jakiegoś głębszego naczynia. No i te paski będę musiała teraz natrzeć przygotowaną wcześniej marynatą. Bardzo prosto, po prostu polewam je marynatą i póki jeszcze mam ręce brudne od krojenia mięsa, w sensie nie umyłam ich po tym krojeniu, to dość starannie wcieram tę marynatę w mięso. Ono się zacznie nieco ścinać od soku z cytryny, ale to nie szkodzi. Nie mogłam się oprzeć i spróbowałam, naprawdę super. Teraz tylko trzeba mięsu dać szansę, żeby przeszło przyprawami, zatem przykrywam je, pod przykryciem wstawiam do lodówki na jakieś 2-3 godziny. Można także spokojnie przygotować je dzień wcześniej, czyli w dniu poprzedzającym grillowanie czy pieczenie ich w piekarniku i wstawić je do lodówki na noc. Zbliża się czas grillowania. Wyjęłam zatem mięso z lodówki. Super zapach. Bardzo fajnie się zamarynowało. I przygotowuję stanowisko do szykowania szaszłyków. Patyczki szaszłykowe już gotowe. Przygotowałam także folię aluminiową, na którą będę gotowe szaszłyki odkładać. Później przełożę je na tackę od grilla lub bezpośrednio na ruszt, to już zobaczymy. Jeśli chodzi o sam sposób nadziewania, to ja już go bodajże kiedyś pokazywałam i za chwileczkę go zaprezentuję raz jeszcze. Tylko teraz pokażę eksperymentalny sposób przygotowania szaszłyków, bo właśnie wpadłam na jeden pomysł, który na kilku szaszłykach wykorzystam. Za ten moment. A pomysł ten polega na tym, że zgrilluję mięso szaszłykowe razem z plackiem tortilli. Ja biorę tortillę wieloziarnistą, pełnoziarnistą i ten placek taki bezpośrednio wyciągnięty z opakowania może być kupny, może być przygotowany w domu. Jak przygotować tortillę pokazuję w osobnym filmiku, link do tego przepisu oczywiście podam przy tym przepisie. No ale teraz do rzeczy. Placek kroję bądź tnę w paski szerokości mniej więcej odpowiadającej paskom mięsa i za chwilę pokażę, co dalej.
O taki efekt mniej więcej chodzi. Odkładam je na bok i zabieram się za szaszłykowanie. Najpierw klasyczny szaszłyk, czyli samo mięso. Po prostu wbijam kawałek mięsa na patyczek i składając je w taką harmonijkę, formuję taki szaszłyk. Paski mięsa zbijam na tym patyku tak, żeby były zbite i tworzyły taką bryłę mięsa i nabijam tych paseczków tyle, ile potrzebuję do uzyskania pożądanej długości szaszłyka. Myślę, że tak będzie dobrze. Gotowy, układam go obok i w ten sposób postępuję ze wszystkimi szaszłykami. Natomiast z tymi, które chcę przygotować z tortillą, postąpię nieco inaczej. Biorę pasek tortilli, układam na nim tak z grubsza kawałek mięsa i dopiero teraz postępuję tak samo. To eksperyment, sama się zastanawiam, jaki będzie efekt. Może być bardzo ciekawie, ale zobaczymy. No i w zależności od tego, co pierwszy się skończy, czy tortilla, czy mięso, to to właśnie dokładam. I kontynuuję budowanie szaszłyka do osiągnięcia jego pożądanej długości. A tak to wygląda finalnie. Tortilla podczas grillowania fajnie się przypiecze, jakby będzie tak jak pieczywo tostowe. Mięso z kurczaka będzie aromatyczne i upieczone i myślę, że efekt będzie całkiem przyzwoity i całkiem ciekawy. No ale to już pokażę po zgrillowaniu. I w ten sposób przygotowuję wszystkie szaszłyki. Szaszłyki gotowe, 3 eksperymentalne z paskami pełnoziarnistej tortilli i 5 takich bardziej klasycznych. Pachną naprawdę wspaniale, ja wiem, że się powtarzam, ale ten zapach jest, po prostu bardzo mi pasuje. Jestem przekonana, że szaszłyki będą doskonałe. Tak przygotowane, czyli po prostu ułożone na tacce do grillowania, za chwilę powędrują na rozgrzany ruszt i będą się grillowały. Tylko jeszcze je z wierzchu poleję marynatą, która została w talerzu, w którym się paski kurczaka marynowały. I jeśli chodzi o samo grillowanie, to klasycznie nie podam czasu grillowania. Ważne, żeby nie robić tego nad dużym ogniem, tylko nad żarem, czyli grill trzeba odpowiednio wcześniej rozgrzać, tak żeby węgiel mocno rozżarzony i jego temperatura upiekły tego delikatnego indyka bądź kurczaka, zależy z jakiego mięsa skorzystamy. Moja tacka wędruje na grilla i za chwilę pokażę efekt finalny.
I gotowe gorący szaszłyk drobiowy o przyjemnym limonkowo-imbirowym posmaku już na talerzu. Mięso jest kruche, delikatne i wspaniale zgrillowane. Wiem, bo już próbowaliśmy. Na potrzeby filmu udało mi się zakosić tylko jednego szaszłyka po to, żeby go pokazać. I za chwilę już jest zamówiony i także zniknie z tego talerza. Mam nadzieję, że ten prosty i szybki sposób na szaszłyki przypadnie Wam do gustu i że Wam się spodoba. W obu wersjach, czyli z tortillą i bez, jest godny polecenia, więc gorąco polecam. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.